Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Faction Focusu, serii filmów, w której skupiamy się na omawianiu Faction Focusów, artykułów, które są dostępne w Warhammer Community, które dają nam przedsmak tego, jak dana frakcja będzie wyglądać w dziesiątej edycji. Coraz więcej zasad w dziesiątej edycji się pojawia, coraz więcej wiemy, ale jednak wciąż pozostajemy w ciemno. Wciąż nie znamy wartości punktowych, kompletu zasad danej frakcji, więc omawiamy sobie te wszystkie Faction Focusie, Faction Focusy w kontekście innych Faction Focusów. No i też pamiętajmy, że to ja je oceniam, jak osoba, która się nie zna, więc bierzcie pod uwagę, że to nie jest taka pewna, profesjonalna ocena, tylko ocena jakiegoś youtubera na YouTubie. Dzisiaj mamy nie frakcję, dzisiaj mamy agentów Imperium. W zależności od rozmiaru gry możemy sobie wystawić jednego charaktera i jedną piechotę do nich. Dodatkowo pewne jednostki nie mogą być warlordami, to chodzi tu głównie o zabójców. No i też zgaduję, że są pewne restrykcje, to znaczy, że powiedzmy mamy tutaj sobie o, no weźmy sobie tego Vindicatora, on nie ma keyworda Adeptus Astartes, więc on nie będzie mógł na przykład ulepszeń Adeptus Astartes wziąć. Ale Inkwizytor, jeśli tam jest jakieś ulepszenie, na przykład Armor of Contempt, plus jeden do save'a, powiedzmy, i tyle jest napisane w tym, w tym rule, no to on może to dostać. Może być Warlordem i tak dalej, i tak dalej. Więc tak długo jak ma pewne rzeczy, no to może być celem pewnych stratagemów, jeśli przynajmniej ja dobrze rozumiem te wszystkie zasady, ale jeśli nie ma, to nie może. A do tej pory większość stratagemów miała jednakże tam Orc, Infantry, Adeptus Astartes, charakter i tak dalej, i tak dalej. Więc oni wiele premii nie mają. Spójrzmy na same statystyki. Vindicare. Bardzo fajny, bardzo cool. Epic Hero, więc tylko jeden zabójca, tylko jeden Vindicare u nas na stole. Executus Rifle. Szczerze spodziewałem się trochę większego damage'a, spodziewałem się trochę większej siły, ale potężna broń. Jest plus dwa trafienia i heavy, więc tak trochę śmieszne. Oczywiście Precision, oczywiście Devastating Wounds, żeby omijać inwy, ale to nie jest jego jedyna zdolność do omijania inwów. Po pierwsze, jeśli w kogoś, kogoś trafi krytycznie, to co prawda nie od razu, ale obrażenia zwiększają się o trzy, czyli potencjalnie może zadać dziewięć obrażeń. Dodatkowo jednostka, która została przez niego trafiona krytycznie, ważne, przepraszam, krytycznie trafiona, musi wykonać też Battle Shock Test, ale raz na bitwę może on załadować Shield Breaker Round po tym, jak wybrał cel swojego strzelania. Save'y jakiekolwiek nie mogą być brane przeciwko jego atakowi, więc bardzo fajny, jest spoko. Inkwizytor, tu już nie ma takich ciekawych zdolności na nim. Jest, jest ok. Authority of the Inquisition jest spoko. No i też Power of the Rosetta, tylko szkoda, że Power of the Rosetta nam na trzy plus przywraca, nie redukuje koszt do zera, no bo jak tam przywraca, już zyskaliśmy, no to, to nic nam nie da. Jego najciekawszą umiejętność jest po pierwsze dość mały leadership i te Blessing Ward, że jeśli jest, jeśli jest w oddziale, to ma Feel No Pain przeciwko mortalom. Więc potencjalnie można nas obronić nasz, jakiś nasz oddział przed Devastating Wounds. No i sam z siebie oczywiście też ma, jak rozumiem, inwę.
Pokazali Navy e, Breachers, e, z chyba jedną z wyższych leadershipów, jeśli chodzi o gwar-, e, gwardię. Właśnie gwardię też, jeśli chodzi o piechotę Imperium. Generalnie spoko oddział. Choć nie wiem oczywiście, jak często będzie brany. Ale mamy Inquisitor Greyfax, która ma najniższy leadership z kolei, jaki kiedykolwiek widziałem, bo cztery plus aż. E, bardzo fajne bronie, bardzo fajne umiejętności. Oczywiście jest liderem. Z tym leadershipem oczywiście wkładam ją w oddział, generalnie zdaje każdy test. Gdy jest w oddziale, wszystkie bronie, bronie dystansowe naszego oddziału mają Anti-Psyker cztery plus, dodatkowo jeszcze ma zdolność No Escape. Jeśli ktoś jest z nią w walce, to generalnie może z niej wyjść. To znaczy musi zro-, wykonać desperacką ucieczkę, nawet tak jak byłaby zszokowana. A jeśli już jest zszokowana, to ma jeszcze minus jeden tego rzutu. Przypominam, e, desperacka ucieczka sprawia, mówi, że jeśli jakiś model ją wykonuje, to na każdy taki model rzucamy kostką, na jeden i dwa, e, po prostu ginie. To znaczy tutaj na jeden, dwa i trzy po prostu ginie. Ona potencjalnie dobra do oddziałów melee, więc z siostrami, z oddziałem siostry Penti w oddziale nagle wszystkie nasze bronie, no niestety tylko dystansowe, mają te antypsyker, cool, cool, no to właśnie Penti nie zyskają, więc no to może jakieś bardziej, e, bojowe siostry. I chyba to jest tyle, jeśli chodzi o agentów Imperium, tego jest dość mało krótko. E, nie zwracajcie uwagi na zakony Space Marinesów, skupmy się na salamandrach, które reprezentują nam agentów Imperium. No, szczerze, to nie jest frakcja. Czy możemy ich gdzieś umieścić? Nie za bardzo. Szczerze, to jest dla nich dobre miejsce, dlatego że tak naprawdę mało wiemy. Ile ta Inquisitor Greyfax będzie kosztować? Czy będzie kosztować mnie równowartość komisarza, który może ma taki sam leadership, równowartość dodatkowego oddziału piechoty, czy to jest połowa oddziału piechoty? Dla tych armii bardziej elitarnych myślę, że jest na przykład fajniejszym dodatkiem, no bo one też, oni też mogą być dołączeni chyba do każdej jednostki, bo jest prosto, do każdego battline'a mogą być e, chyba w ogóle ci agenci Imperium dołączeni, to było wspomniane w artykule. Zgaduję, że to jest, no tam każda karta nam mówi, do kogo możemy dołączyć, czyli pewnie Rock Traderów niekoniecznie do każdej jednostki, choć myślę, że tak, ale no tą inkwizycję na pewno możemy do każdego battle line'a. No to świetnie. Wrzućmy sobie, wrzućmy sobie naszą Inquisitor Greyfax do oddziału e, kustoszy na przykład, bo kustosze myślę, że taką właśnie, która jest gotowa zapłacić ten koszt, który tak jest pewnie mniejszy niż e, ich oddziału, ich oddziału piechoty battle line'owej. No i nagle ich Guarding Spear mają antypsyker, no i nie potrzebują oddziału sióstr bitwy. I sióstr ciszy, sióstr ciszy chcą chodzić, żeby zabijać psioników. Są też w melee, no i też będą, o dziwo też będą korzystać z tego lepszego leadershipa, więc no generalnie, generalnie cool. Jeśli są tani, spoko, jeśli są drodzy, no to pewnie mało osób będzie ich brało. Ja pewnie będę brał, z wiadomych powodów. Więc na tyle. Dla Was następne będą zakony Space Marinesów, dla mnie następne są tytany. Różnego rodzaju tytany.